Hej, witam moi drodzy. Wczoraj dostałem telefon od swojego stałego klienta. Mówi, że zalewa mu apartament i że trzeba podjechać i sprawdzić, skąd powstaje ten problem. Od razu wyjechałem. Dalej pokażę Wam filmik z jego mieszkania, jakie są szkody i na czym polega problem. Pozdrawiam. No jak zauważyliście, totalnie były przyklejone te płytki. Nie była w ogóle zrobiona hydroizolacja. Nie były wklejone taśmy hydroizolacyjne. No będziemy to wszystko naprawiać. Teraz robimy skucie tych płytek. Będziemy robić tynkowanie, robić hydroizolację, wkleić taśmy hydroizolacyjne i kłaść od nowa płytki. Pozdrawiam.